Widzieliście już różne chowane klameczki w nadwoziu, ale nie takie. To jest Alpine A390. Mam kartę w kieszeni, no i nie wiem, jak wejść. Wciskam tutaj. Nie wysuwa się. Wduszam. Nie. O, tu coś się działo. O, o, o. Ciągnę. Nie. Wsadzam paluszek tak. Ciągnę tu. O, i mam. O, momencik. To jeszcze raz. Wciskam tu. Ciągnę. Drugim palcem chwytam. Tara, jesteśmy w środku. Jakie to było proste. Ale gdy te klameczki się schowają, chwilowo się nie chowają, można poradzić sobie inaczej. Tutaj klameczka w tylnych drzwiach jest ukryta w słupku C, więc można poradzić sobie tak, że najpierw ciągniemy tu za klamkę i wtedy ta klamka się otworzy. I nie trzeba dłubać tam w środku. Sprytne, ale fajnie i prosto.